Dobry wieczór. Jest już pan na miejscu? <laughs>
Tak, jestem już na miejscu.
Teraz tak. Czy jest pan przy drzwiach wejściowych? Bo tam jest kluczyk w sejfie. Tylko nie wiem.
Tak, właśnie. Tak.
Dobrze. Kluczyk jest w sejfie numer jeden i proszę sobie ustawić kod zero siedem zero cztery.
Aha. zero siedem siedem cztery, tak?
Chyba. Nie, zero siedem zero cztery. Chyba tylko ostatnią cyfrę musi pan przekręcić, bo ja go tak ustawiłam.
Jak? Jeszcze raz.
zero siedem zero cztery.
Bo tu ktoś ustawił sześć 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 cyfrę.
A to może się chłopacy bawili z tego, ale dobra, niech pan ustawi wtedy zero siedem zero cztery.
No.
Ja na pewno zostawiłam e,
zero siedem jeden cztery, tak?
zero siedem, po kolei, zero najpierw.
Ta, zero jest, no mam.
siedem,
Kręcę, czeka pani. Wajchę przykładam.
czekam, no czekam.
Jest zero siedem
zero,
zero i, cz- i czwórka już była wpisana.
cztery. Dobra, teraz pan to odciąga.
Ciągnąć mam to?
Tak, złapać to i odciągnąć.
Dobra. Ta, i się nie otwiera.
Niemożliwe. Sejf numer jeden pan kręci?
Tak.
Jeszcze raz, one muszą być w jednej linii, zero siedem zero cztery.
A dobra, bo one tak w powietrzu zostawiłem.
Jak w powietrzu?
No, tak nie było w jednej linii, no. W jednej linii.
Dobra, teraz y, otworzył pan to?
Tak.
Dobrze, proszę wyjąć kluczyk z numerem piętnaście.
Wyjmuję. Mam.
Zamknąć i przeciągnąć palcami po cyfrach, żeby się ta kasetka zamknęła.
Aha, dobra.
Dobrze, teraz ma pan dwa klucze w pęku.
Już. Ta.
Ten z zieloną gumką wsuwa pan w dolny zamek drzwi.
O pani, ale to skomplikowane, pani. Ja o tym...
A panie, skąd pan przyjechał, że pan mówi, że to pani skomplikowane?
No pani, ja przyjechał z Podlasia.
No z Podlasia wszyscy sobie radzą, panie.
No. U nas to takich rzeczy nie ma.
No, otworzył pan?
No.
No to idziemy na samą górę.
O, na samą górę.
No a jak pan tak wybrał?
A, a tu windy nie ma?
Nie, wind nie ma.
Aha, dobra, to idę.
Jeszcze windy w takim budynku.
No.
Tak, trzeba było sobie do hotelu wziąć. Albo wieżę domu rybaka na siedem piętr wozić.
Aha. Dobra.
No, na samą górę jest pan, światła się zapalają, widzi pan schody?
Jestem. Ta. Ta.
To idziemy na górę.
No jest, jestem na górze.
Na lewo i na wprost ma pan pokój z numerem piętnaście.
O pani, jak ja gdzieś pójdę, to ja tu nie trafię z powrotem.
No jak nie? Z góry na dół pan nie trafi?
No za Boga.
Światło proszę sobie zapalić po prawej stronie, bo w aneksie się nie zapala.
Aha.
Ty, pani. Halo?
Jezu, jak u was na Podlasiu brzydko mówią, ty pani, no pani, no co pan, pani? <laughs> No słucham.
Pani, bo ja pokoju z mewą w środku nie zamawiałem. Tu mewa lata.
No to niech pan wyjdzie, mewa zostanie.
Jak?
Ona jest cicha, ona nie będzie skrzeczeć.
A tu normalnie ptak jest w pokoju.
Ale jak ptak jest w pokoju?
No mewa, podobne do mewy.
No ale chyba na obrazku.
No jak na obrazku normalnie tu lata, nie wiem, gołąb czy mewa.
No pan żartuje, niech pan nie śmieje.
Poważnie, przyjdzie tu ktoś ter...
To pan otwiera balkon i ptak wyleci.
Aha. Dobra, otwieram. No otworzyłem, a ona, a ona siedzi na suficie w rogu, koło obrazu.
Naprawdę jest ptak? Naprawdę?
Ta, jak...
Niech pan zamknie drzwi, żeby na klatkę nie wleciał, bo z klatki my go nie wydostaniemy. Ale jak on jest w pokoju, no to on wyleci.
Aha.
Niech pan otworzy ten balkon.
Aha.
Zapali światło, może, ale naprawdę jest ptak?
Poważnie.
Jezu, ale jak? Niech pan mi zrobi zdjęcie i przyśle.
Dobra, na tego, na telefon.
Filipek wpłacił trzy złote. Kocham.
No, na ten telefon.
A ma pani fe Facebooka?
No właśnie nie wiemy, bo tu się mąż pyta, czy wróbel, czy...
Malti wpłacił trzy złote.
No biały ptak i ma takie skrzydła długie, do mewy podobne.
Siema.
No niech pan nie żartuje, mewa by nie wleciała.
Mówię na poważnie, przysięgam.
Dobra, to pan robi zdjęcie.
Dobra.
Jest pan w pokoju, zaraz się połączy.
I jeszcze tu jest jedna sprawa do wyjaśnienia od razu.
No.
Bo tu przy suficie jest takie czarne coś. To nie...
Jezus, niech pan nie gada głupot mi. Ja się rozłączam, czekam na zdjęcie.
Dobrze.